Nie, to jest Jarvan.
Siemanko widzowie, z tej strony SNAMI.
Siemanko widzowie.
Czemu ja cię podwójnie słyszałem?
Chodź, idziemy.
A, dobra. Ta.
Ja grałem Dying Lighta putem.
Można.
Putem.
Putem.
Patrz na to. Trzy grubasy.
A jutro mi wreszcie RAM przyjedzie, ja pierdolę.
Sram ci na twój ram.
Twój stary ma przyrost masy.
Ja klikałem B i się zastanawiałem, czy kupić tego, czy, czy tego kupić, Digla, ale nie kupiłem.
Nie.
Ej, nie dali.
Kurwa ma...
I jaki smok dostałem na twarzy.
Mam pak.
Ej, czemu mnie? Tata.
Kurwa mać, gdzie ty byłeś? Myślałem, że ty mi to patrzysz, patrzysz.
No to fajnie.
Nie kładzie tam, kurde.
Jeszcze ta się wypierdoli.
Jezu, czuję się jak Olapo.
Nie. Ej, Roxana jeszcze się...
Umieraj.
Ej, widzieliście to czaty?
Jakie to było kery, ty! Co?
Chłopie zintował gierę.
To jest przecież Jungle Diff.
Ja? Ja teraz znitowałem, bo kupiłem M K.
No kurwa, myślałem, że... <laughs> Ja pierdolę.
Z przyzwyczajenia po turku przegrany.
No oni mają junglera konkretnego, nie tak powiem.
My nie wygramy tego.
Nie no, dam radę.
Jak ja meców nie mam nawet.
Musisz się podnieść.
Matki.
O.
Chyba zrobiłem
To nie zabija na hita!
Nie.
Ja pierdolę.
Próba pierwsza. Ej, osiągnijmy przynajmniej dwanaście tysięcy punktów.
Ja bym w ogóle, nie wiem, zmienił miejscówkę, kurwa, gdzie ja jestem.
No ja lubię na górę zresztą pierwszą, ten balkon głupi.
Ja idę tam.
No tam jest fajne miejsce. Ale na schodach, tam, za tą ścianką.
No tak, ja idę tam.
Czemu ja tak macham myszką? Kurwa. O nie, ja mam jednocześnie odpalone nagrywanie, szybką powtórkę, kuźwa.
Co ty nagrywasz?
Działa? No, to jest odcinek. Co ja dałem, ty?
Aha. Bo ja chciałem, kurwa, mówić.
Chciałeś się już przeklinać, a?
Nie.
Czemu Dywer się wyciszył? On już
On się wkurwił.
Czemu ja gram... Czemu ja na turku nie gram uspem?
Załamał.
Przecież kuźwa to ja daję.
Ja dasz linka do mojego kanału?
Mm.
Ale kto?
No czemu nie w sumie?
On.
Jak prosisz.
Nie.
No ale ty do, do mojego.
Ja mam zepsute
No ale ja tego nie nagrywam.
No to subskrybujcie mnie, widzowie.
hitboxy.
Ej, czekaj, a mogę nagrywać i subować?
Weź nagrywać.
<laughs> Mogę nagrywać i subować?
Ta, ale chcesz w połowie?
Dobra. Siemanko widzowie, witam.
I dobra, to ja od nowa, wiesz?
Jest, jest ze mną dzisiaj SNAMI Koldi, Soranna, twój stary i Wanna.
Nie, dobra, żartuję.
Kurwa, jest. Jestem raperem.
Nie no, w starej wanna, ja pierdolę.
Ale z ciebie raper.
Wiesz, jesteś popa poparzony.
No, do kogo skacze?
<laughs> Ale patrz, cały czas mamy coraz więcej hajsu.
Nie, tysiąc osiemset jest max. Kiedy, kiedyś tak było faktycznie w starej przepustce, ale teraz nową to naprawili.
O, cholera. Nie ma sensu.
Bo to był zbyt overpower, wiesz?
Czemu on umarł?
To.
Gusiek.
No Ezreal.
No dupa.
No.
A on umarł?
I tak zauważyłem, że to nie rośnie ten hajs.
No.
Ej, tu piątka wleciała dołem, dołem tu.
Ej, bo ja umrę. Ej, no help mnie tych typów z siana.
No ale tutaj jest tyle smoków.
Ja też chciałam być normalny, szczerze.
Ej, no nie.
Weź, oni mają iloła, tam jeszcze jeden jest.
Chyba najlepiej jest grać w teamie, tak ci powiem.
No. Dlatego ja nie chciałam grać
Ta padaka, Boże.
Skąd ty masz digla?
normala. Już wiesz czemu.
Wybacz.
Ej, wiesz co mam?
Ale to się nic nie dzieje.
Krowa.
Ej, bo Poppy nam
Tylko ci mówiłam.
Dokładnie.
pomaga na bocie. Patrz, co się dzieje.
A mi nikt nie pomógł.
Kurde, mnie nie stać, cztery stówy. Coś pięć.
I mam teraz się wyjebałam dwa razy i mam kurwa staty jak jakiś menel jebany.
Rzucam decoya. Nie kapnął się.
Weź ty tylko zabijaj, nie?
Nie no. To jest nieskończoność chyba.
No zajdzie już.
Ej, co ja miałam kurwa zrobić?
Zabijaj, bo kurde ja... To ma celność Boga ta broń!
Ja pier-
Minus dziewięćdziesiąt sześć! Ale bez kitu, chyba to z tej broni jest O P.
Kurwa, te statystyki to jest Ola Pop, kurwa, szczyt możliwości jebany.
Nie ma tam chyba ammo. A nie jest. Kładzie!
Keep up the good work.
Git.
Ej, rozjebie się, no co to jest za K D A?
Fajna kuźwa z poprzedniej tej.
Ej, on a, umrze od tego Nocturna, patrz.
Krowa? Z poprzedniej... Nie wiem czego.
Nie, no go bije.
Albo jednak nie.
Ty masz skina w ogóle do tego.
Solidnie.
No, z poprzedniej tej przepustki.
Chyba się udało.
Co za łeb.
No.
Widzicie jaki pay to, pay to winner? Ze skinami.
Nie no, dropnął. To gram. Nie kupiłbym nigdy do tej broni skina. Ale nie wiem. Ej, one tapy chyba z tego trzeba, nie?
Ja pierdolę, to jest gorszy niż Negev.
Przecież Negev jest tak fajny, a to jest... To jest zło. <laughs>
Boże święty, tym się strzelać nie da.
Nie wiem, zaraz pójdę po prostu odpisać.
No bez... No mówię dlatego, nie? Full auto jest niemożliwe.
You're ready, operators.
Weźmy, tapujmy.
J G D plus jeden.
Tapy z dwieście czterdzieści dziewięć.
Oni mają super dżunglę, a my mamy dżunglę dla pajac.
Nie, ale jak to strzela, to niby jest tak, że pokazuje ci, że cały czas, tak widzisz, te strzały lecą tak jeden za drugim, nie? Tak niby celnie, nie? Ale tak leci, tak wiesz, tak wszędzie, kuźwa.
No tak z, kurwa, z dupy.
Taką, e, takie eski wali, nie, kuźwa.
A wy robicie to, co my się ze SNAMI poddaliśmy.
Jakbyś dupą strzelał.
Wzor, co dostałem heada? Dwóch short.
No kurwa.
Umarłem.
Czym ty grasz?
Kurwa.
Uspem.
Czemu ten Jarvan jest taki O P? Od kiedy on jest O P?
Patrz side'a, nie?
To jest las.
Pewnie to jest jakiś spocony mainer.
My mamy takie same staty, Roxana, więc wiesz.
A dobra.
Ale
Dobra, kupuję
Mi
to jeszcze na
krowkę.
brakuje stówy.
support.
Jest to jakiś pistol, bo nie przeżyję tej rundy.
Bym ci przelał.
Gdzie ja w ogóle zginąłem?
To ja w sumie smoka se kupię.
No to ten Jarvan nie wiem.
Nie!
Ale... Co?
On coś pewnie po moje dupsko, nie?
Jak zraszował ten pałac, kurwa.
<laughs> zero cztery.
Operators, the world's counting on you.
A no właśnie, ja sobie powiem na streamku.
No pressure.
O, siema Koldi, napisał do mnie.
Siema.
Ty streamujesz, nagrywasz, kuźwa.
Że streamuję.
Jeszcze ja nagrywam.
No. Można wbić. Dać lajka każdemu, SNAMIemu też. Do mnie na Twitcha, S.
Ta, dajmy sobie nawzajem linki pod tymi filmami.
Reklama. Tak.
Będzie sprawiedliwondo. Spadaj. Ej, bomba idzie.
Nie wiem, po prostu jest chyba na B.
Boże, trafić nie mogę.
Roxana, idę do ciebie na tym.
Ej, las po prawej. Szkoda, że zginąłem.
Boże, nie. Nie patrzcie na to, widzowie.
Weź w ciało.
No ja oczywiście kurwa tym dostanę.
Ej, fajnie się uspami strzela.
A weź się pierdol.
Kiedyś jak grałem uspem, to wiesz, wiesz jak ja kiedyś grałem uspem, nie?
No, tylko czasem wylew.
Wychodziłem i waliłem full auto z tej broni.
Idę.
Pamiętasz?
A teraz na tapy. No, pamiętam.
Ta, teraz, teraz jak fajnie, ja zawsze mówiłem, jak fajnie tak strzelacie te głowy, nie? A teraz tak fajnie, też mi się tak fajnie strzela, one tapy.
Ja nie wiem, czy ta nidalka się wypierdoli.
Teraz to ty fajnie strzelasz.
Ta.
Patrzcie, Roxana, co się dzieje w dżungli.
Jezu.
Tylko że mają hełmy, nie?
Ej, dobra, to nie jest śmieszne, oni nam stąd wyskoczą.
Kurwa mać, nie! Czemu akurat to jest tryb na tą broń?
O!
Ta broń jest najchujowszą bronią, kurwa, na trybie. Te uspy już są lepsze. O chuj, nie.
No co jest? O.
Nie!
<laughs> Ale, ale czasami te boty mają takie, a ja może ci
Najgorzej.
Pięknie, Roxana, pięknie, Roxana, pomagam ci.
walą banie, nie? A teraz ja sobie biegałem z jednym H P kuźwa między nimi, nie?
Nie.
Jezus, przepraszam.
A.
To jest
To
Ja chciałem ci pomóc tak
najgorsze.
nie.
bardzo.
Ej, wiesz, że ja nie mam skina do uspa, bo...
Fu, kurwa!
Znaczy mam skina do uspa, ale nie mam
Na zdrowie?
Kurwa!
założonego.
<laughs> Co to
Weź.
Kurwa, mucha mi wleciała do nosa.
było? Nie, to jest kurwa żart.
Że...
Na odcinku, na streamie.
Mucha w nosie.
Jezus Maria, ała.
Dobra, patrzcie miejscówki, widzowie, nie?
Szoty będą.
Najlepsze miejscówki by Izak, kuźwa.
Ja pierdolę, co to są za staty? Jezu, weźcie mnie stąd.
No i gites.
Wys wyskoczył jeden.
Na blisko masz. A dobra, to nie, ty tam chyba nie macie. Mam teka.
Kurwa, ta postać jest chujowa, czemu ja tym dalej gram?
Ej, za tobą jest, chłopie! <laughs> Ja tak patrzę, ty sobie go szukasz, nie? A on za tobą biega.
Niby słyszałem kogoś, ale myślę, że on jeszcze biegnie.
<laughs> No biegnie ci i kosę bić.
Ej, ja tu gdzieś kampię na sajdzie w sumie.
Też.
Mogę Nexa zagrać, ale jak mi zbanują Lux, to nie wiem, coś
Dwa, dosłownie na sajdzie, czekaj.
Dawaj Nexa w C S-ie.
nie wiem. Tyle. Ja jeszcze jak na moim Caritasie chodzi, nie?
Dobra, jednak zejdę na dół, bo kuźwa zaraz zdechnę i tyle. I tu nie można stać.
Ej, ja mam trzy razy. Ale rzecz!
Elo!
Ale rzecz dał.
Jedno full auto! <laughs>
Ej, ja mam bez ki- Jak ja streamuję i nagrywam, mam trzy razy mniej F P S-ów.
No ja się nie dziwię, twój komputer by kuźwa fire, gościu.
Mam stówkę.
Wiem.
Oj, to mało trochę. Chociaż w sumie ja mam, ja mam dwie nagrywarki niby to odpalone, to mam dwieście.
Znowu.
Ja pierd...
Niecałe dwieście.
E, pojechał ją?
Znaczy średnio w sumie sto pięćdziesiąt jakoś tak. No.
Troszkę wylew, ale okej.
Też no nie...
Co to zrobiła? Czemu ona go wyrzuciła?
Ej, tak
Ona ma
Nie kiedyś sto
fajny
tak kupę.
pięćdziesiąt.
full auto z N dwieście czterdzieści dziewięć siadło, a to gówno.
No.
Przegrane.
No nie no, teraz mam sto osiemdziesiąt.
Niby maina, patrz jaki pajac, frajer.
No tutaj są ciężkie Z P S-y.
Pięknie.
Ja mam teraz sto trzydzieści cztery, nie?
dwieście.
Patrz, odwracam się.
No.
sto dziewięćdziesiąt dwa, dwieście czterdzieści dziewięć, sto siedemdziesiąt siedem, sto pięćdziesiąt cztery.
Hitbox, Roxana, hitbox.
Dobra, sto pięćdziesiąt mam.
No F P S-y tutaj szaleją w tej grze, nie?
Albo hitbox to był kiedyś taki Twitch.
Zdecydowanie. Ale przynajmniej nie laguje. Jak G T A.
Kiedyś hitbox. Chyba. Nie? Nie było takiego czegoś? Do streamowania?
Ej, tam chłop po bani, bo ja mam W H.
Hitbox?
Ale dałem.
Bez kitu zobaczysz na odcinku, co ja na tych płatach robię, nie?
Było takie.
Siema, Kuberka z tej strony.
Przez ściany. Walę jakieś.
Ej, jesteś na streamie, na odcinkach dwóch.
No siema.
I szybkie powtórki z Nvidii.
No!
Czyli na pięciu rzeczach jest.
O cholera. Plecy.
Jest.
Plecy!
Nie stresuj się.
Ej, o jak oni mówią?
<laughs>
Ja nigdy się nie stresowałem.
Skąd?
Flesze! Nie no, flesze akurat nie, ale na terenie tak latały flesze, że to już głowa mała.
Uważaj, Roxana, bo to będzie moc.
Ej, nie K S-uj.
Aha!
Koniec asysty.
Nie wiem, gdzie jest piąta.
Looks like you got the hang of it.
Tu był.
No.
No.
A ja nie ma sześćset.
Wyłączy mi się monitor? Już nie. To jest najlepsze.
I to odnawia ammo w ogóle po rundzie.
Czy ci się serio włączył monitor?
No, nie trzeba przodować.
Czy trzeba, bo tam nie zdążysz tak idealnie zakończyć strzelania.
Ej, ej, ej Roxana? Nadal czekamy na to, aż będzie można Warframe'a grać.
No i ten w skoku mi dał głowę! Czemu boty mają takiego aimbota? Kładzie.
Coś się
The pressure on. It's almost over.
Co
Dobra, to jest moja
No
wy gracie?
miejscówka.
Maybe?
już ten.
Yy, obrońca.
Wylew.
Przed chwilą graliśmy w C S A Turka, ale nie chce mi się już do tego wracać.
Ja lubię C S Turki.
No nie!
O, wylew. Ale wylewiarze.
Szczególnie wygrane.
Nie mogę.
Ale flash. Nic nie
Nie wiem, to jakiś użytek tego planu.
Jezu, to ta broń to jest zło.
Like you found a rhythm.
Nice.
Nice, zaraz przegrywamy.
Kurwa.
<laughs> Spokojnie, jeszcze dwie rundy i
Ej, ten pal teraz
Czekaj.
nas nie ma.
zdechnie.
Ej, jedna została. I wygraliśmy challenge.
To jak diglem strzelam, elo. Ja sobie kałacha podniosę.
Ja tu nawet fraga nie mam, to jest żałosne.
No weź.
Nie no, dobra. To ja stanę w takim over...
Ale flash znowu.
Flash.
I teraz...
Ja pierdolę, pomóż.
I hope Valeria was watching from her hospital bed.
Dobra. <laughs> Trzymajcie się.
Her days
Ile punktów?
Kurwa, nie wiedziałem.
dziesięć tysięcy, o dwa gorzej niż ostatnie, dobra. I tyle killi.
Portfelu.
Dobra, trzymajcie się, nała.
No, kill dużo.